Witajcie! Dziś chcemy Wam przedstawić prosty sposób na pomiar przyczepy rolniczej, abyście mogli zamówić idealną plandekę. Zacznijmy od pierwszego kroku. Zmierzyć musimy długość naszej przyczepy. Znajdźmy punkt początkowy i dokładnie zmierzmy długość w centymetrach. Następnie przyjrzyjmy się szerokości przyczepy. Oczywiście, również ten wymiar podajemy w centymetrach. To pomoże nam dostosować nasz produkt do Waszych potrzeb. Kolejnym ważnym wymiarem jest wysokość dorobionego trójkąta. Upewnij się, że zmierzysz go dokładnie. Potrzebujemy jedynie wymiar wysokości trójkąta bez nadstawek przyczepy. Ostatni, ale równie istotny, wymiar to wysokość zakładu na bok przyczepy. Dokładnie zmierzmy ją, abyście byli pewni, że nasz produkt spełni Wasze oczekiwania. Teraz, gdy macie wszystkie niezbędne wymiary, zapraszamy Was na naszą stronę internetową. Tam znajdziecie prosty formularz, w którym podacie wszystkie te informacje, a także wybierzecie odpowiednią gramaturę oraz rodzaj naciągu rury lub profilu do zwijania. Jesteśmy tu, aby pomóc Wam znaleźć najlepsze rozwiązania dla Waszych potrzeb w rolnictwie. Odwiedźcie naszą stronę już teraz. Zapraszamy na krm-plandeki.pl. Znajdziecie tam wszystkie niezbędne informacje i formularz zamówieniowy. Do zobaczenia.